Czy człowiek może być istotą całkowicie pozytywną? Mieć wyłącznie pozytywne myśli, uczucia, działania, słowa, relacje. Brzmi to prawie nieprawdopodobnie, gdy tymczasem okazuje się, że właściwie to jest stan naturalny człowieka. Nie konflikt, nie rywalizacja, nie tak zwane zło, nie depresja, nie przygnębienie, nie walka z sobą, nie wojny, ale właśnie pozytywy, jasność, światło, uczucia, człowieczeństwo. Ja tego doświadczam i ludzie, którzy oglądają actingi na Ustreamie, na YouTubie i na stronie Acting TV, również okazuje się nawet, że powstają całe grupy, które się doskonalą, rozmawiają ludzie z sobą. To znaczy potrzeba rozwoju, potrzeba pewnej wiary w siebie, pewności siebie, zaufania do siebie i wierności sobie jest ogromna. 21-22 zacznę nowy cykl, kurs dla trenerów dekodyki. Dla ludzi, którzy będą to robili dla innych ludzi profesjonalnie. Zapraszam bardzo serdecznie, bardzo serdecznie wszystkich, którzy są świadomi, że możemy być sobą w pełni, a gdy jesteśmy sobą w pełni, możemy stwarzać rzeczywistość taką, jaką chcemy, na swoją własną miarę. Dziękuję.